Panu posłowi. Bardzo proszę o zabranie głosu panią poseł Izabelę Leszczynę, Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, bardzo dziękuję. Wysoki Sejmie, Państwo Ministrowie. E, właściwie mam dylemat, bo pytanie powinnam zadać jednak panu prezesowi Skrzypkowi, bo przecież godzinę temu z tej mównicy przyznał, że w zasadzie w głównej mierze to N B P odpowiada za inflację, a więc za wzrost cen. Rozumiem, że opozycja postawiła pod tablicą dzisiaj pana ministra, stąd pewnie trzeba pytać jego. Dziwi mnie jeszcze jedno. Pani poseł, która występowała w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość, powiedziała, że liczyła na ważną, merytoryczną debatę, bo sprawa jest ważna. Po czym przytoczyła kilka gazetowych tytułów, a zlekceważyła opinie i komentarze ekonomistów. No to proszę państwa, ja nie rozumiem, bo wydaje mi się, że jednak wiedzę ekonomiczną warto czerpać nie od dziennikarzy, a od profesjonalistów. Pewnie tym się różni Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska, ale różnimy się jeszcze jednym. Chyba różnimy się stosunkiem do ubóstwa. Wydaje mi się, że państwo bardzo dużo o ubóstwie mówicie rzeczywiście, ale działania, jakie podejmowaliście, w zasadzie pogłębiły zjawisko ubóstwa w Polsce. Natomiast my, Platforma Obywatelska, o ubóstwie nie mówimy wiele rzeczywiście, ale działania, jakie podejmujemy, służą temu, żeby zjawisko minimalizować. Proszę państwa, państwo nie podjęliście reformy emerytalnej przede wszystkim, a my to zrobimy. I to jest jedna z tych spraw. Nie podjęliście reformy służby zdrowia i to też się przyczynia do ubożenia naszego społeczeństwa, niestety, bo mamy wielką dziurę, w którą ładujemy za dużo pieniędzy. Pytanie do pana ministra i już kończę. Panie ministrze, poziom inflacji oscyluje w granicach cztery przecinek sześć dziesiątych procent i tak się utrzymywało mniej więcej w ciągu pierwszego półrocza tego roku. Proszę nam powiedzieć, o ile w tym czasie wzrosły ceny Polaków, ceny, przepraszam, nie Polaków, tylko pensje Polaków, bo z wypowiedzi opozycji wygląda na to, że tak naprawdę to ceny idą w górę, a pensje stoją w miejscu. Czy na pewno tak jest? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.